Przyjmij wygodną dla siebie pozycję. Możesz usiąść, możesz się położyć. Zamknij oczy. A teraz przenieś swoją świadomość w ten moment. Weź głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. Zrelaksuj się. Zrelaksuj całe swoje ciało. Jeszcze jeden wdech przez nos i wydech przez usta. A teraz przenieś swoją świadomość do przestrzeni, gdzie jesteś już ze swoją ukochaną osobą. Zwolnij. To chwila dla ciebie. Nie musisz nic robić. Nie musisz nigdzie iść. Bądź w tej przestrzeni. Tu i teraz. Zobacz w oddali idącą ścieżką osobę, z którą chcesz być. Zobacz, jak zbliża się do ciebie. To osoba, przy której twoje serce szybciej bije i ogarnia cię to cudowne, ciepłe uczucie. Widzisz tę osobę i widzisz, jak idzie w twoim kierunku. Po prostu otwórz swoje serce, promieniujące miłością. Ta osoba zmierza w twoim kierunku, a ty wysyłasz do niej promień swojej miłości. Zobacz, jak te dwa promienie łączą się ze sobą. Poczuj promień miłości tej osoby.
Poczuj. Od palców stóp, poprzez twoje nogi, tułów, aż po czubek twojej głowy. Rozciągnij to uczucie miłości na całe twoje ciało. Ta osoba jest coraz bliżej ciebie. Jesteś tak podekscytowana, że ta osoba już tu jest. Powiedz w myślach: kocham cię. Tak się cieszę, że tu jesteś. Stoicie naprzeciwko siebie. Chwytacie się za ręce i patrzycie sobie w oczy. Nie musisz już nic więcej. Wszystko jest w porządku. Ja jestem kochana. Ja jestem kochana i bezpieczna. Jesteś. Poczuj tę miłość. A teraz obejmijcie się w miłosnym uścisku i poczuj ciepło jego ciała. Poczuj spokój i ulgę, bo wiesz, że jesteś w związku, jakiego pragniesz. Nie musisz już nic więcej robić. Poczuj tę ulgę. Nie musisz się już zastanawiać, jak to się stanie. Poczuj, jak bardzo jesteś kochana. Jestem kochana. Poczuj miłość pochodzącą od tej osoby. Teraz. Poczuj czystą radość i wdzięczność. Spokój. Jesteście tu razem. Teraz. To już się dokonało. Jesteś spokojna. Na to, na co czekałaś, to jest właśnie teraz. Poczuj ten spokój i ulgę.
A teraz weź tę osobę za rękę i zobacz, jak podążacie tą ścieżką razem, połączeni. Czujesz spokój, ulgę i radość. Idziecie razem. Zrobiłaś to. Możesz popatrzeć wstecz z ulgą. To już się dokonało. Tu i teraz. Weź wdech przez nos i wydech przez usta. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy.